Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku na warsztat bierzemy zestaw farb akrylowych firmy ICM. Jak co niektórzy z Was wiedzą lub nie wiedzą, jakiś czas temu ICM zaczął wypuszczać swoje zestawy farb. Sam jestem bardzo ciekaw, jak to jest z jakością, co to w ogóle jest tam w środku i tak dalej. Jeśli macie jakieś info, to dajcie znać w komentarzu. Tutaj jest instrukcja w języku angielskim, że trzeba tutaj, jeżeli ktoś chce malować pędzlem, to jest ok. Od 40 do 60% wody trzeba dolać, jeśli ktoś chce aerografem malować. Może być to miksowane. Jeżeli ktoś maluje powyżej 25 stopni, to powinien używać retardera. Jeżeli ktoś maluje aerografem, to powinien być primer. No takie podstawy jak gdyby. Zestawik nie jest duży. Tutaj mamy 6 w sumie 6 kolorów, 12 ml każdy zawiera. Z tyłu jest malowanie FCM-a tak zwanego. Znaczy chodzi o to, że Niemcy zdobyli troszeczkę podwozi francuskich czołgów, do tego dodali armatę i zdobyczną rosyjską, z tego co pamiętam, lub też swoje własne też dodawali. Takie były tam miksy różne. Więc to jest zestaw przeznaczony do <laughs> ich zestawu, ich modelu. Dobra, wyciągamy. Wyciągamy. Tadam. I tak to wygląda. Znaczy całość prezentuje się całkiem fajnie. U góry mamy oznaczenie koloru od razu. Więc jeżeli one będą stały gdzieś sobie w jakimś kartoniku i nie mamy dostępu jak gdyby z przodu, to będziemy widzieć, jak to z góry wygląda. Kamuflaże green, Middlestone. Także są tutaj opisy. German Grey, tu jest jakiś brown, Sandla Gunmetal, no i tutaj Vanish Matte, czyli to jest taki, o, w środku chyba jest kulka. To jest bezbarwny matowy. Nie wiem, czy jest kulka. Dobra, słuchajcie, zaraz na którymś wypróbujemy. Może ten szary niemiecki weźmiemy i przeprowadzimy test od razu. No bo co tam, pokazałem wam, że jest w pudełku, no i co z tego, że jest w pudełku? Co jest w pudełku? 12 ml, czy to można przeczytać w sklepie. Słuchajcie, tak to wygląda. Tak to wygląda. I teraz o, mam troszeczkę zużyte już chyba. Może jakiś mam nowszy. O, jest czysta pipeta. Teraz bierzemy pipetę.
No, trochę za mało wziąłem. Takie gęste jest strasznie, słuchajcie. Dobra. Cyk. Okej. No, czy jest plastikowe? Jest potencjalnie można to przekręcić. Więc trzeba na to uważać. Teraz co zrobimy? Damy leveling thinner. Czyli mój ulubiony do wszystkich akryli stosuję. <laughs> Czasami się zważy, czasami się nie zważy. Dobra, daliśmy 3 kropelki, starczy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to się będzie ważyć, czy się nie będzie ważyć. Już patrzymy. Jak to się będzie zachowywać. No takie się kurnia, powiem wam, że dziwne się to robi. Czy nie, no miesza się. Miesza się, ewidentnie się miesza. Ewidentnie się miesza. Czy to jest patyczek, to to, wiecie, patyczek to wyrzucę. Ale weźmiemy pędzel. Jakiś taki stary wziąłem, żeby tutaj sobie... Nie no, wygląda ok. Wygląda, że się miesza. Dobra, z tej strony. O, jak to wygląda. To jest papier kredowy tutaj. Z tej strony to jest zwykły papier, a tutaj jest po prostu kredowy, błyszczący, zresztą to chyba widać. Więc okej. Dobra, jeszcze test wąchania, więc jeszcze muszę to powąchać, czy to w ogóle jakoś... Nie, nie odczuwam żadnego zapachu. Więc moim zdaniem jest ok. Nie ma żadnego zapachu. Pomalowałem. No jest teraz, znaczy tutaj jest, to jest opóźniacz z rozcieńczalnikiem, więc tak to wygląda. Więc powinno być raczej ok, więc rozcieńcza się, rozpuszcza. Nie ma brzydkiego zapachu.
Trzeba by było jeszcze jakiś model pomalować, żeby wiedzieć, jak na przykład jaka jest przyczepność i tak dalej. Dobra, słuchajcie, więc to było inbox tego, co znajduje się tutaj w pudełeczku tym oraz test, jak tutaj, czy z leveling thinnerem od Mr.Hobby farby akrylowe ICM-u się mieszają i jak to wygląda. Znaczy z wodą to normalne, że się będą mieszać, nie? Bo to są akryle, to także, ale czasami może być problem właśnie z thinnerem, więc odpowiedź macie, mieszają się, da radę malować. Czy to schnie? No już praktycznie to już wyschło, także zobaczcie. Przecieram i nie ma śladu. Więc tak to wygląda. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.